Jak lepiej i skuteczniej sprzedawać przez telefon? Dzisiaj krótko o postawach, które wspierają sprzedaż telefoniczną. Ale zanim do tego przejdziemy, to już mówiłem o tym niejednokrotnie, że statystyki wskazują, że sześćdziesiąt ponad procent osób, które ogląda moje wideo, nie subskrybuje mojego kanału. Gorąco Cię o to proszę, nadróbmy tą zaległość, także łapka, sub, jeżeli jeszcze tego nie ma. Dodatkowo pamiętajcie o tym, że cały czas w sprzedaży jest moja książka Zaprojektuj swoją sprzedaż, którą znajdziecie na stronie zaprojektuj myślnik sprzedaż kropka p l. Pod tym nagraniem też, skoro mówimy o sprzedaży telefonicznej, to podlinkuję Wam Akademię Sprzedaży Telefonicznej, czyli kurs online, który mam zrobiony, bo ja w zasadzie nikomu o tym nie mówię, że ten kurs jest. Ten kurs się sprzedaje, a ja w sumie nikomu o tym nie mówię. Idziemy konkretnie w kierunku sześciu postaw, które wspierają sprzedaż telefoniczną. Pierwsza postawa to jest, proszę Państwa, siedzenie. Sposób, w jaki siedzisz, jak rozmawiasz z klientem. I ktoś powie, nienormalny, nie? Walnięty, jebnięty. Słuchajcie, siedzenie ma olbrzymie znaczenie dotyczące tego, jak brzmi Twój głos dla klienta. No bo zobaczcie, możecie mieć dwie skrajne postawy. Dla przykładu, byłem ostatnio we firmie, w której jedna z dziewczyn miała tak dobrą postawę w rozmowie telefonicznej, miała sylwetkę wyprostowaną, wypiętą pierś elegancką, do tego cofnięte w ogóle stopy miała, to też było bardzo ciekawe, to jej w ogóle układało ciało w taką fałkę, ale tutaj frontem i to powodowało, że ona bardzo dobrze mogła rozmawiać z klientami. Dlaczego? Dlatego, że wyprostowana sylwetka, prosta postawa daje Ci dwie rzeczy. Czyli rzecz pierwsza, Twój głos brzmi atrakcyjniej, ponieważ nie masz nacisku na przeponę, dlatego że gdybym mówił do Ciebie w ten sposób, jak ta zła postawa, czyli wiele osób, które gdzieś tam się opiera, gdzieś tam, wiecie, siedzi zgarbionych i tak dalej, ich głos brzmi mniej atrakcyjnie, a druga rzecz, przy takiej postawie możesz nabrać dużo mniej powietrza w płuca, co powoduje, że robisz więcej przerw, więcej pauz, częściej robisz wszelkiego rodzaju zabiegi typu E, Y i tak dalej, i tak dalej. Dlatego musisz pamiętać o tym, że sylwetka podczas rozmowy z klientem powinna być wyprostowana. Zauważcie nawet, że kiedy nagrywam dla Was to wideo, to staram się trzymać prawie przy każdym wideo wyprostowaną sylwetkę. Akurat ułatwia mi do tego ten fotel taką postawę, ale nie zapominajcie o tym, bo jest to bardzo ważne pod kątem tego, jak Twój głos będzie odbierany, a w ostatnim nagraniu przecież mówiliśmy o tym, jak bardzo ważne jest pierwsze wrażenie. Do tego nagrania odeślę Was na sam koniec. Druga rzecz to jest Twoje przygotowanie do rozmowy, czyli znowu wracamy do tego, że przygotowanie do rozmowy jest niesamowicie istotnym elementem. Ale pamiętajcie, po raz kolejny to podkreślę, przygotowanie działa na dwóch obszarach, czyli mamy ten obszar produktowy, gdzie przygotowujesz się przeglądając media społecznościowe, stronę internetową klienta i tak dalej, i tak dalej. I mamy ten obszar mentalny, czyli czy Twoja głowa jest odpowiednio nastawiona, żebyś w ogóle dał radę pociągnąć tą rozmowę z klientem, dlatego że wielokrotnie obserwuję zachowanie, że my przygotowujemy się produktowo, co jest słuszną postawą, natomiast zapominamy o tym, żeby odpowiednio do rozmowy się nastawić, albo dla przykładu walimy tą przysłowiową głową w mur, czyli wykonujemy połączenie za połączeniem, co nie do końca jest prawdą i dlatego zawsze będę negował tezę, która jest bardzo popularna. W dzwonieniu na zimno liczy się ilość telefonów. Tylko kuźwa, każdy zapomina, żeby dodać do tej tezy, że na odpowiedniej jakości. Bo nic ci po tym, że ty będziesz dzwonić i walić tą przysłowiową głową w mur, ciągle popełniając te same błędy, będąc zniechęconym, będąc już po prostu styrany tym dzwonieniem, czyli nie ilość, a jakość. Jakość, nie jakość. Trzecia, to jest taka paradoksalna rzecz, ale czy twoje struny głosowe są rozgrzane? Bo ja często wspominam właśnie o tej linii życia, że twoja rozmowa powinna z klientem wyglądać tak, czyli powinieneś w odpowiedni sposób akcentować, powinieneś tej rozmowie nadawać tempo, tembr głosu i tak dalej, i tak dalej, żeby nie uśpić osoby, która jest po drugiej stronie słuchawki. Dlatego, że jeżeli będziesz mówić do niej cały czas jednostajnie, no bo ja już to wspominałem, że ja nawet nie wiem, czy ja potrafię tak mówić, więc twoje struny głosowe powinny być w odpowiedni sposób rozgrzane. I zobaczcie, każdy aktor czy piosenkarz wie, że zanim rozpocznie swoją pracę, odpowiednio rozgrzewa struny głosowe. Ba, czasami możecie zaobserwować, jeżeli kiedyś zdarzy się sytuacja, że widzicie świra, który stoi na, na przykład na, na pasach, ma czerwone światło i śpiewa w samochodzie, to prawdopodobnie będę to ja i prawdopodobnie będę jechał na szkolenie, dlatego że przed szkoleniem mam taki swój rytuał, że rozgrzewam odpowiednio struny głosowe, żeby te moje struny, żeby ten mój głos brzmiał dobrze dla moich odbiorców, brzmiał atrakcyjnie, żeby dzięki temu głosowi łatwiej było mi utrzymywać ich uwagę i skupienie. No bo wiadomo, że z natury osoby, które siedzą na szkoleniu, mają problem z utrzymaniem uwagi, no siedzą na dupskach ileś czasu, wykonują ćwiczenia, męczą się i tak dalej, więc to jest moje zadanie, żeby utrzymać ich uwagę. Czwarta postawa, która wspiera skuteczną sprzedaż telefoniczną, to są materiały w dostępnym miejscu. Na przykład masz swoje materiały tylko i wyłącznie w jakiejś tam wersji przeglądarkowej, na dyskach komputerowych, w jakimś waszym wewnętrznym oprogramowaniu, to żebyś miał te zakładki, które są tobie potrzebne, otwarte, już przygotowane, bo żaden klient nie lubi tej sytuacji, zresztą nikt z nas jej nie lubi, kiedy zadajemy jakieś pytanie albo potrzebujemy jakiejś informacji i konsultant czy doradca, który jest po drugiej stronie, zmusza nas do nie wiadomo jak długiego oczekiwania na odpowiedź. Dlatego nie zapominaj o tym, żeby zawsze mieć przed sobą materiały, które ci są potrzebne, używalne w trakcie rozmowy z klientem. Piąte to w miarę przystępny porządek na swoim stanowisku pracy. Czyli jeszcze raz wspomnę o tym, że bardzo często spotykamy się z tą sytuacją, gdzie ktoś potrzebuje coś zanotować i nagle słyszymy takie wsz, latające kartki, trzaskanie szafek i tak dalej, no bo on musi przygotować sobie coś do pisania i tak dalej, i tak dalej. Porządek powinien być na tyle przygotowany dla ciebie, żebyś wszystkie rzeczy właśnie po, po, potrzebne do rozmowy z klientem miał w wygodnym dla ciebie miejscu. I szóste, które nawiązuje trochę do poprzednich, to są wszelakiego rodzaju dokumenty, które potrzebujesz. Dla przykładu, jeżeli pracujesz na jakimś takim ręcznym notatniku, albo jeżeli masz swój jakiś kalendarz, gdzie zapisujesz pewne zdarzenia, to również żebyś miał je pod ręką. Jeżeli na przykład potrzebujesz też umowy, którą prezentujesz swoim klientom, jeżeli omawiasz tę umowę w trakcie rozmowy z klientem, to również miej to przygotowane przed sobą, miej to w dostępnym dla ciebie miejscu, żeby znowu nie zabierać klientowi czasu, dlatego że jeżeli nie dojdzie do tego, to być może zmęczysz klienta na przykład koniecznością czekania na wykonanie jakiegoś działania z twojej strony.
Wspomniane nagranie mignie Wam za chwilę tutaj, czyli o tym, jak robić dobre pierwsze wrażenie na kliencie. Tam będziecie mieli postawy, które wspierają robienie dobrego pierwszego wrażenia. Koniecznie zostawcie łapkę i suba. Widzimy się w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się gorąco i do zobaczenia. Cześć.